W tej lekcji pokażę, w jaki sposób poruszać się po arkuszu oraz wprowadzać do niego dane. Powiedzmy, jesteśmy w komórce B2 i chcielibyśmy poruszać się po innych komórkach. Do tego możemy wykorzystać strzałki. Strzałka w prawo, strzałka w dół, strzałka w lewo, strzałka w górę. Tak? Możemy sobie dowolnie przechodzić po tym arkuszu. Możemy również wykorzystać klawisz Enter, wtedy przechodzimy w dół, lub klawisz Tab, wtedy będziemy przechodzić w prawą stronę. Powiedzmy, chcielibyśmy utworzyć taką prostą tabelę. Przechodzę do tej komórki B2 i klikam Tab. Tutaj wpiszę styczeń. Klikam Tab, wpisuję luty, Tab i marzec. Teraz klikam Enter i zauważ, że Excel przyniósł nas do początku naszego zakresu, do następnego wiersza. Tu wpiszę Piotr. Jeśli kliknę Enter, przejdę bezpośrednio w dół. Adam, Tomek i Marek. W tej komórce wpiszę powiedzmy wartość 10 i tą komórkę chciałbym przekopiować dla innych osób. Jak to zrobić? Pierwszym sposobem klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram kopiuj, przechodzę do komórki, w której chciałbym to wkleić, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram tą ikonkę wklejenia. Drugim sposobem na przekopiowanie jest zaznaczenie komórki. Jestem w komórce C4, Ctrl C i w komórce, w której chcemy to wkleić, wybieram Ctrl V. Trzecim sposobem na przekopiowanie komórki jest wejście w tą komórkę i najechanie kursorem myszki na ten kwadrat, który znajduje się w dolnej części, zaznaczenie i przeciągnięcie tej komórki w dół. Tak widzimy. Jeszcze jest czwarty sposób na przekopiowanie danych. Zauważ, jestem w tej komórce i ponownie najeżdżam na ten kwadracik w dolnej części i dwukrotnie klikam w niego. Wtedy Excel automatycznie dokona przekopiowania tej wartości dla pozostałych osób. Aby cofnąć jakąś zmianę, możemy kliknąć w tym miejscu tą strzałeczkę. Aby powtórzyć to, co zrobiliśmy, klikamy tą strzałeczkę, albo możemy to zrobić skrótami klawiaturowymi Ctrl Z i Ctrl Y. No dobrze, a co w przypadku, gdy chcielibyśmy wprowadzić numerację, czyli tu byłoby 1, 2, 3, 4. Klikam 1 i możemy to zrobić tak. Zaznaczam tą komórkę i przeciągam ją dla pozostałych osób. Następnie wybieram tą ikonkę, opcję autowypełniania i tu wybieram wypełnij serią. Innym sposobem na autonumerację jest wejście w tą komórkę i przeciągnięcie tego kwadraciku z wciśniętym klawiszem Ctrl. Zauważ, że tutaj pojawia się taki plusik nad tym kursorem i przeciągam, również ta autonumeracja się pojawiła. Taką autonumerację możemy również wykonać powiedzmy co 10, tak? Czyli powiedzmy dla Piotra wpisuję 10, dla Adama chciałbym mieć 20, dla Tomka 30, dla Marka 40. Jak to zrobić? Musimy zaznaczyć zakres, tak? Czyli dla Piotra jest 10, dla Adama dajemy 20 i teraz zaznaczam te dwie komórki i przeciągam je dla pozostałych osób, dla pozostałych pozycji. Te dane zostały uzupełnione. Jeśli chcielibyśmy, powiedzmy, powielić te dwie komórki, ten zakres, wtedy zaznaczam te dwie komórki, najeżdżam na ten kwadrat i wciśniętym klawiszem Ctrl przeciągam dla pozostałego zakresu. Te dwie komórki będą powielane dalej. W Excelu możemy wykorzystać również serię danych. Takim przykładem serii danych są miesiące. Zauważ, jeśli najadę na komórkę z napisem marzec i przeciągnę go w prawą stronę, to Excel automatycznie uzupełni nam pozostałe miesiące. W tym przypadku, jeśli chciałbym uzupełnić marzec, żeby był w całym wierszu, muszę to zrobić z wciśniętym klawiszem Ctrl, żeby pojawiła się ta ikonka plusika u góry i zobacz, uzupełniam to miesiącem marzec. Na tej samej zasadzie mogę wpisać dni tygodnia. Tu wpiszę poniedziałek i teraz wejdę w tą komórkę i przeciągnę ją w dół. Zauważ, że zostaną uzupełnione pozostałe dni tygodnia. Ewentualnie możemy tutaj zmienić, wchodzimy w tą ikonkę i wybieramy wypełnij tylko dniami powszednimi, tak? Będziemy mieli dni od poniedziałku do piątku z wykluczeniem sobót i niedziel. Usunę to. Usunę również te dane. Jeśli chcielibyśmy usunąć jakiś wiersz lub kolumnę, powiedzmy usuniemy wiersz dla Tomka, najeżdżamy tutaj na numer wiersza, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram usuń. Ewentualnie Ctrl Z, cofnę to i usuniemy dane za pomocą delete. Jeśli chcielibyśmy ukryć jakieś kolumny lub wiersze, powiedzmy chcielibyśmy ukryć kolumnę D i E, najeżdżamy na nie, zaznaczamy, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram tutaj ukryj. Następnie, aby to odkryć, zaznaczam dwie przyległe kolumny, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram odkryj. Jeśli jakaś kolumna lub wiersz jest zbyt wąska, szeroka, możemy dowolnie sobie przesuwać tutaj szerokości tych kolumn i wysokości dla wierszy. Jeśli dwukrotnie klikniemy na tę linię podziału kolumn, ikonka zmieni swój kształt, to kolumna będzie dopasowana teraz bezpośrednio do zawartości komórki.